Siema. Dawno nic nie zrobiłem. No jakoś tak czasu brakowało. No ale dwa dni temu przypadkiem byłem zmuszony pojawić się w tym miejscu. A jest to szpital. Szpital w Peterborough. Musiałem tutaj wściekłość swoją od-, odwieźć. Dzisiaj robię ten filmik, bo oczywiście wszyscy będą zdziwieni, że zupełnie przypadkiem w plecaku noszę sobie kapselki. Taki jeden, dwa dni temu przykleiłem tutaj na ławkę. Zaraz tam podejdę i zobaczymy, co to wyszło. No to idę zobaczyć, czy puszka nadal jest tam, gdzie, gdzie ją zostawiłem. Pewności takiej nie ma, bo tu się ludzie kręcą, ale powinna być tutaj na tej ławce. Zaraz będzie. O, jest, jak widać tam w rogu. Świetnie zamontowana. Z widokiem takim na szpital. Dwudniówka. Zobaczymy, co nam pokaże. O, tu się schowała. Puszka już wzięta, jeszcze moja morda w masce. Jestem w domu. Teraz zrobię uroczyste otwarcie. Zobaczymy, co tam jest. No, to coś, jak widać, pokazało się. Lecę do skanu i do zobaczyska następnym razem.